Cześć, witam Was w kolejnym odcinku StoneTalk. Witamy Was po krótkiej przerwie. E, tak jak zauważyliście pewnie na naszym Instagramie i na Facebooku, wywiady i rozmowy wychodzą teraz w piątki o godzinie osiemnastej, nie tak jak wcześniej w poniedziałki o godzinie osiemnastej, także obserwujcie nas i subskrybujcie. A my dzisiaj jesteśmy we Władysławowie, nasze mobilne studio znowu się ruszyło z miejsca. E, witamy Was dzisiaj z Gwiazdy Morza, Resort Spa i Sport, a ze mną mistrzowie aktywnego wypoczynku Olimpia Albecka i Marcin Curyło. Dzień dobry.
Witamy serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
E, kochani, startujecie w tym roku w Stonemanie, nie tylko jako partner tytularny edycji we Władysławowie, ale również jako sztafety. Powiedzcie mi, w jakich kategoriach startujecie, mam na myśli dyscypliny, bo startujecie we dwójkę, czy jak to jest? Dzielicie się na drużyny?
Jesteśmy kapitanami od dwóch oddzielnych drużyn, oczywiście
Tak.
Mhm.
Gwiazdy Morza. Startujemy w sprincie.
Mhm.
Marcin, rower, tak?
Tak, ja, ja rower,
Mhm.
W swojej trójce?
w swojej trójce będę jechał na rowerze.
Mhm.
Będzie to dystans dwudziestu kilometrów, tak. Kolejne osoby to mamy pływanie siedemset pięćdziesiąt metrów, tak jak jest w tym dystansie, i bieg na pięć kilometrów. Olimpia akurat będzie tutaj biegaczką, tak?
Tak, ja będę biegaczką.
Mhm.
Myślę, że to jest opcja dla mnie okej.
<laughs> Najlepsza.
Tak, okej.
<laughs> Mhm.
Moją drużynę będzie, będzie wspierała Agata, pływała i Andrzej na rowerze.
Mhm.
Także to jest...
Okej, czyli Agata, Andrzej pływają, Olimpia e, biega, a jak w waszym przypadku?
Biegnie, tak?
E, kto będzie, bo ty jedziesz na rowerze, tak?
Tak, u nas koleżanka Bożena będzie pływała, a Marek będzie biegł.
Okej, rozumiem.
Także ja na niego poczekam, <laughs> się pociągniemy do końca.
<laughs> Czyli rywalizujecie, czyli mimo pracy w jednym miejscu, w jednym hotelu, e, razem będziecie rywalizować. E, a jak wyglądają przygotowania? No bo domyślam się, że to musi być trudne. Ja sam kiedyś pracowałem w gastronomii, na szczęście mam te, te, te czasy już za sobą, ale było to dla mnie ciężkie, żeby godzić pracę właśnie z jakąś aktywnością poboczną. Jak to robicie, że pracujecie w tak wielkim, pięknym hotelu, który na pewno jest wymagający pod kątem e, pracy, ale jak to dzielicie właśnie ze sportem? Bo w sumie przygotowanie do, do triatlonu to też nie jest pestka.
Czy nasze zegarki ciągle wskazują aktywności, mimo tego, że dopiero jesteśmy trzecią godzinę w pracy, to już jest na czerwono. <laughs> Więc tak jakby gastronomia nie stoi, nie czeka, więc, ale my indywidualnie też poza pracą, każdy z nas rozwija się w, w jakiejś dyscyplinie, rozwija swoje hobby.
Mhm. Mhm.
Ja akurat w, w grupie z Władysławowa, biegamy razem Władysławowo.
Mhm.
Tu się mobilizujemy do wspólnych treningów.
Mhm.
Także nie wiem jak u Marcina, ale no, no, z naszej strony jak najbardziej jesteśmy aktywni.
Rozumiem. A jak w twoim przypadku, Marcinie, jak przygotowania?
Ja wolę treningi indywidualne niż drużynowe, wtedy mam taki czas dla siebie, relaksuję się biegami czy też jazdą na rowerze, słucham muzyki podczas treningów, także to jest taki czas dla mnie.
Aha.
Jeżeli chodzi o ten Termin teraz zimowy, to głównie to była siłownia, dwa, trzy razy w tygodniu i to tak zazwyczaj około godziny dopiero dwudziestej, dwudziestej trzydzieści, dwudziestej trzydzieści, kiedy dzieci położyłem spać, tak, wszystko w domu już ogarnięte, to można było pójść i, i skorzystać z, z, no po prostu z treningu, ale teraz, kiedy już zaczyna się pogoda, także odgruzowałem rower, jest przygotowany i, i rower, biegi na, na zmianę będą, bo już pogoda będzie ku temu sprzyjała.
Mhm. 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 Mhm, rozumiem, czyli...
A czy my też wystawiliśmy takie trójki, które no, gdzieś tam się rozwijają sportowo, o tak.
No właśnie, bo chciałem o to zapytać.
Bo też chcielibyśmy być gdzieś w...
Wysoko, w czołówce. <laughs>
No, <laughs> mo-, może nie pierwsze miejsce, ale na pewno no, mamy ambicje, żeby zająć fajne miejsca.
Mhm.
Będziemy się mocno starać, jako mówię tutaj partner, y, chcemy po prostu, no wiadomo, y, zaistnieć też
Tak.
Mhm.
podczas tej imprezy, no i pokazać się z jak najlepszej tej sportowej strony. Jako mistrzowie aktywnego wypoczynku.
Zmobilizować w ogóle też. Tak.
Oczywiście, rozumiem.
Zmi-, zmobilizować naszych tutaj mieszkańców Władysławowa i w ogóle Półwyspu Pomorza, żeby brali udział i się angażowali, bo to jest naprawdę fajna inicjatywa i
Mhm, dokładnie. A czy mm, można też liczyć na starty indywidualne spośród pracowników Gwiazdy Morza? No bo tak jak mówicie, wielu z waszych pracowników to osoby aktywne, czynne sportowo. Czy będą starty również indywidualne? Czy już jakieś szepty poszły?
w przyszłym roku. W przyszłym roku.
W przyszłym roku.
<laughs>
Szepty poszły, tak. Teraz ja też w sumie zastanawiałem się, czy może indywidualnie, ale stwierdziliśmy, że jako, pracujemy jako zespół i też fajnie wystartować jako zespół.
Mhm. Mhm.
Jest dużo różnych innych zawodów, gdzie możemy się sprawdzić indywidualnie, a tutaj jako, no mówię, partner, współorganizator możemy grać zespołowo.
Mhm. A w nazwie Gwiazdy Morza jednym z członów jest sport. I właśnie to mnie ciekawi, i na jakich płaszczyznach hotel Gwiazda Morza rozwija się sportowo i, i co przedstawia w sumie ten człon, bo macie resort Gwiazda Morza, Spa i Sport.
Mhm.
I właśnie w jaki sposób sportowo rozwijacie się tutaj w, w zespole, ale też jak wasi goście mogą liczyć na aktywny wypoczynek, jak to reprezentujecie?
Znaczy my mamy tutaj szereg ofert dla naszych gości, jeżeli chodzi o aktywny wypoczynek.
Mhm.
Basen, prowadzimy też zajęcia jogi, jest, jest też ścianka wspinaczkowa, są też instruktorzy, trenerzy do dyspozycji gości, więc
Mhm. Okej, czyli ta oferta sportowa jest bardzo rozbudowana.
Tak, bardzo rozbudowana i można z wielu czynników i, i, i atrakcji skorzystać.
jak najbardziej
Mhm, no i to też się świetnie wpisuje właśnie w Stonemana, bo ym, tak jak już pewnie zauważyliście, Gwiazda Morza jest naszym partnerem tytularnym, także pięknie nam się to łączy, że Gwiazda Morza Spa i sport i właśnie też Stoneman. E, w trakcie naszych zawodów odbędą się również zawody dla najmłodszych. Mamy Kids Run i Aquathlon, czyli właśnie zawody dla dzieci. E, I w tych zawodach start jest całkowicie darmowy. Czy przewidujecie, że wielu spośród waszych gości zdecyduje się właśnie na taki start wśród tych najbliższych, najmłodszych?
liczymy na to.
Liczymy na to, będziemy gości zachęcać do tego, żeby skorzystali z tej, z tej oferty i mogły dzieci sprawdzić się i po prostu spróbować takiego, takiej fajnej formy aktywności.
Mhm.
Ja na pewno będę tutaj starał się, żeby mój syn siedmioletni wystartował, bo no to zaszczepiłem w nim i można powiedzieć bieganie i morsowanie, bo jako czterolatek zaczął morsować, bo jestem aktywnym morsem, także gdzieś tam też czerpię z tego frajdę, to myślę, że wystartuję w, w biegu dla najmłodszych.
Mhm. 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 No właśnie, pytanie, czy w czerwcu to jeszcze będzie morsowanie, czy już pływanie? <laughs> Zobaczymy.
Pewnie pływanie, tak, ale, ale no mimo wszystko lubi, lubi bardzo pływać, lubi morze, także myślę, że, że będzie chciał skorzystać.
Mhm.
Tak?
Tak, właśnie, triatlon we Władysławowie to jest pierwszy triatlon nad otwartym morzem, jedyny taki w Polsce, także pamiętajcie, warto się zapisywać. No i tak sobie teraz myślę, czy wakacje nad morzem, pobyt w Gwieździe Morza i start w zawodach Stoneman Triathlon, to czy to brzmi jak dobry pomysł na czerwcowy wypoczynek?
Bardzo, bardzo dobry pomysł.
To jest bardzo dobry pomysł. Na pewno będzie zawsze w czerwcu pogoda sprzyja ku temu, aby korzystać z różnej formy aktywności, tak jak tutaj Olimpia e, wspomniała, nasi goście korzystają z, z zajęć przy-, przykładowo na, na tarasie, na dachu, tak, z, z jogi, czy też e, marsze Nordic Walking z instruktorem.
Mhm.
Także to jak najbardziej, e, no, miesiąc czerwiec jest tym miesiącem, gdzie można z wielu ak-, aktywności korzystać i właśnie również połączyć pobyt i na przykład ze startem w triatlonie.
Mhm.
Czy my tu mamy piękną przestrzeń, to trzeba ją wykorzystać, lasy, plaża, więc to jest akurat przestrzeń, która sprzyja temu, żeby rozpocząć na przykład w czerwcu morsowanie.
Mhm.
Dla nas to już będzie pływanie, ale dla takich początkujących gości to jest fajna alternatywa, żeby się przemóc i pierwszy raz wejść do wody w czerwcu.
<laughs> No właśnie. Dokładnie, bo w sumie nie wiemy, jaka będzie pogoda. Mamy nadzieję, że będzie taka piękna jak zawsze, bo zawsze jakąś taką zamawiamy i prawie to zamówienie zawsze się udaje zrealizować. Kochani, czwartego czerwca w Pucku P G K Stoneman Triathlon, dwudziestego piątego czerwca Gwiazda Morza Stoneman Triathlon we Władysławowie, właśnie w której teraz jesteśmy, i szesnastego lipca Luk-Connect Stoneman Triathlon w Szemudzie. To są te trzy terminy, które nas czekają w tym roku w cyklu Stoneman. Także zapisujcie się, zapisy nadal trwają, zapisywać się można. Pamiętajcie też, że możecie sobie zarezerwować pobyt w hotelu Gwiazda Morza i wziąć udział właśnie w Stonemanie. Tutaj miejsca też są nadal pewnie wolne, jak się domyślam, ale szybko się kończą. Także pamiętajcie, trzeba rezerwować, trzeba brać udział. Czekamy na Was, nie możemy się doczekać już pierwszych zawodów. Robi się coraz cieplej, także warto już rozpocząć treningi na świeżym powietrzu. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy wywiad.
Dziękujemy.
Również dziękujemy.
Trzymamy kciuki za start sztafet. Mamy nadzieję na tutaj na mocną <laughs> rywalizację.
Będzie moc.
<laughs> Tak.
<laughs> Tak. I na start, in, na start indywidualny w przyszłym roku również z Waszej strony liczymy.
<laughs> Nie strasz.
Dziękujemy Wam za to, że jesteście naszym partnerem tytularnym. No i do zobaczenia we Władysławowie.
Cała przyjemność po naszej stronie.
Do zobaczenia, dziękuję, zapraszamy.
Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.